Dzień dobry. Witam Was w roaście Xaviego. Mam tu podpałeczkę, mam tu zapałki, trochę benzynki pewnie też podlejemy, ale czas się rozprawić z tym, co się wyczynia w Barcelonie. Czuję potrzebę wyrzucenia tego z siebie, więc zapraszam Was na program, w którym wymienię sobie takie, powiedzmy, wymyślone 7 grzechów głównych Xaviego Hernandeza jako trenera Barcelony. Na początku tego filmiku zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam na filmik, który nagrałem kilka dni temu o PSV. Kibicuję zarówno Barcelonie, jak i PSV, zatem humory po jednej stronie mojego kibicowskiego medalu i po drugiej stronie są zgoła odmienne. Trochę taki yin-yang się zrobiło teraz. Żeby nie było, może od początku, tak? No bo najlepiej zaczynać od początku. Odkrywcze bardzo. Natomiast chodzi mi o to, że Xaviego szanuję bardzo jako zawodnika, jest to legenda, uwielbiam jako piłkarza, zawdzięczam mu wiele wspaniałych wspomnień jako kibic, kiedy był zawodnikiem, kiedy był mózgiem Barcelony, kapitanem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie przekłada się to obecnie na to, jakim trenerem Xavi jest. No i sobie przejdziemy po kolei, jakie mam zarzuty do niego jako trenera i na koniec sobie porozmawiamy o tym, w jakich barwach, czy jasnych, czy ciemnych widzę karierę Xaviego w Barcelonie. Oczywiście Xaviego jako trenera. Dobrze, no to pierwszym z tych głównych 7 grzechów Xaviego jest brak widocznego wpływu na zespół. Popularne stały się ostatnio materiały na kanale The Coach's Voice, w których to trenerzy opisują swój pomysł, swoją ideę futbolu i Xavi również wystąpił w tym programie, jeszcze jako trener Al-Sadd. Był to bardzo ciekawy materiał z tego względu, że mogliśmy poznać Xaviego. Nie mieliśmy dostępu do rozgrywek, w których trenuje, gdyż no, Ligę Katarską to oglądają tylko właściwie osoby mieszkające w Katarze. No i pewnie jakieś pobliskie tam kraje, zatem nie jest to, delikatnie mówiąc, najbardziej popularna liga w Europie. No i tak sobie wypisałem taki skrót w sumie myśli przewodniej Xaviego i możemy to streścić w ten sposób. Posiadania piłki chcemy grać możliwie jak najszerzej. Do tego również grać piłką jak najczęściej na połowie przeciwnika. Celem jest podążanie z akcją do przodu, szukanie przewagi liczebnej, szczególnie przez wzmożony ruch zawodników. Dodatkowo Xavi mówi o pressingu i o tym, jak ważne jest, żeby zawodnicy cieszyli się grą. Zatem jest to filozofia Barcelony, filozofia cruyffizmu, futbolu totalnego. Jest to kontynuacja myśli Guardioli, Lucho i tak dalej, i tak dalej. Zatem przejdźmy sobie krok po kroku przez tę wypowiedź Xaviego. Szerokość gry. Były jakieś kombinacje z Rafinhą na lewej stronie, czyli naturalnej, był Ferran na prawej stronie, byli różni boczni obrońcy.
Ta szerokość jakaś jest w tej grze Xaviego, drużyny Xaviego oczywiście bardziej, natomiast ona nic nie daje, a sprowadza się ona wyłącznie do ślepych wrzutek w pole karne, do czego ostatnio sprowadza się cała gra Barcelony. Gra piłką na połowę przeciwnika. No okej, <laughs> Barcelona gra piłką na połowę przeciwnika, natomiast jest to gra tak statyczna, jest tak mało ruchu wśród zawodników. Jeżeli sobie złapiemy jakąś stop klatkę Barcelony w tym sezonie, jest zresztą nie tylko w tym sezonie. Jeżeli zrobimy sobie jakąś stop klatkę, to zawodnik z piłką ma piłkę, się rozgląda, do kogo ma zagrać, a reszta zawodników stoi przed piłką. Nie ma w ogóle ruchu, nie ma w ogóle zbudowanych schematów rozegrania akcji, nie ma jakiegokolwiek pomysłu na to, jak sforsować obronę przeciwnika. Brakuje chociażby takiego głupiego ruchu Roberta Lewandowskiego, który pokazał ten ruch w ostatnim meczu z Osasuną w Superpucharze Króla, w półfinale Superpucharu, kiedy Gündogan zagrał mu piłkę w uliczkę, on przyjął i strzelił bramkę. Jest tak mało takich akcji, że to jest niesamowite. Dodatkowo tutaj na konto Xaviego na pewno trzeba wrzucić kamyczek w postaci braku zorganizowanego pressingu, a w zasadzie braku stałego zorganizowanego pressingu. Jest to dziwna historia, gdyż z tego co pamiętam i jak sobie przypominam grę Barcelony Xaviego, to w momencie kiedy Xavi przychodził i w momentach takiej lepszej gry, bo ta Barca jest bardzo, bardzo, bardzo chwiejna ze swoją formą, stylem gry, od pewnego momentu nie jest chwiejna, tylko jest na dole, ale wracając do clou, on wprowadził jakiś tam pressing. Na początku było na tym entuzjazmie bardzo dużo pressingu, potrafili zawodnicy łapać bardzo szybko przeciwników i nagle to siadało. Trwało to 3, 4, 5, 6, 7 meczów i później nic. I to się rozpadało, jak domek z kart. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale jeżeli to się powtarza któryś rok, któryś miesiąc, to znaczy, że to nie jest pech, wbrew pozorom. Jeżeli chodzi o ofensywną grę, o której już wcześniej trochę wspomniałem, mam wrażenie, że bramki są strzelane wyłącznie poprzez indywidualne umiejętności piłkarzy. Barcelona wygrywa mecze poprzez sumę indywidualnej jakości zawodników, których posiada, gdyż ta suma jest po prostu zwyczajnie większa niż przeciwników zazwyczaj. Natomiast nigdy nie wygrywa pomysłem trenera, gdyż po prostu pomysł trenera jest zazwyczaj słaby. Nie wiem dlaczego, ale nie widzę żadnego wpływu Xaviego. Może on ma dobre pomysły, może on ma dobrze czyta grę, natomiast nie widać, żeby zawodnicy kupowali jego pomysł. I to jest chyba najważniejsze, bo możesz być najlepszym teoretykiem futbolu na świecie, natomiast najważniejszym jest to, żebyś umiał wdrożyć tę taktykę i przekazać tę taktykę oraz zasady gry swoim zawodnikom, co widać na przykład idealnie w Bayerze Xabiego Alonso, który przyszedł do rozpadniętego Bayeru I dzięki schematom, którym wprowadził, zaraził piłkarzy swoim pomysłem, swoją ideą i oni są obecnie jedną z najlepiej grających drużyn w Europie. U Xaviego tego nie widzimy, a materiał jest zdecydowanie, zdecydowanie bardziej jakościowy i co do tego nie ma jakichkolwiek wątpliwości. Tutaj też kamyczek jeszcze jeden taki do Xaviego, ten Lewandowski biegający po całym pieprzonym boisku nie może uwiązać napastnika w polu karnym. Nie wiem, czy nie ma autorytetu, czy Lewandowski ma w dupie, ale jakiś problem jest. Lewandowski nie stacjonuje w obrębie pola karnego, tylko sobie biega po całym boisku i nie ma go w momencie, kiedy trzeba wykańczać akcję. Ewentualnie, jeżeli to jest pomysł Xaviego, to nawet jeszcze gorzej. Dobrze, jeżeli chodzi o drugi grzech główny Xaviego, według mnie to są kombinacje taktyczne i niezrozumiałe decyzje personalne. Problemem Xaviego jest to, że Xavi cały czas się uczy być trenerem. Ja to rozumiem, on jest stosunkowo młodym trenerem, natomiast w Barcelonie nikt nie przychodzi się uczyć. Powiecie, był w Al-Sadd, no ale to nie jest ten poziom. On w Al-Sadd miał taką przewagę finansową, miał taką przewagę jakości piłkarzy, że on sobie mógł tam jak treningi sobie urządzać podczas meczów tak naprawdę. A tutaj w Barcelonie widać, że to jest nie czas, nie miejsce. On tak kombinuje, bo po prostu sobie testuje różne rozwiązania, natomiast bardziej doświadczeni trenerzy po prostu go rozgrywają jak chcą i to widać w każdym meczu praktycznie La Liga. Bardzo dobrym przykładem, jak Xavi jest rozgrywany przez innych trenerów, jest ostatnie El Clasico w finale Superpucharu Hiszpanii. Xavi próbował zastosować po raz enty z rzędu coś, co działało i się nie dziwię, że Araujo grał na Viniciusa, bo prawdopodobnie Urugwajczyk jest zawodnikiem, który najlepiej na świecie kryje Brazylijczyka. To Carletto po prostu stwierdził, dobra, jak on cię kryje na lewym skrzydle, zbiegnij do środka. No i co? Vinicius po prostu strzelił hat-tricka. Araujo go nie dał rady uchwycić, bo grał na prawej obronie, a Koundé zagrał przebeznadziejny mecz, po prostu hitowy to był mecz Koundé, ale to już mniejsza sprawa, mniejsza o to. Ale to nie tylko chodzi o takie kolektywne decyzje Xaviego i skupiłbym się też na jakichś dziwnych pomysłach personalnych. Już mówiłem o Rafinhi na lewej stronie, Gavi jako skrzydłowy. Przez chwilę to działało, później trenerzy przeciwnika jeszcze do tego dostosowali, Xavi dalej w to szedł i musiał przegrać, mieć kilka słabych wyników, żeby dopiero wymyślić coś innego, bo zauważył, że to przestało działać i go przeczytali. Balde w meczu z Getafe. Jakie to było dziwne. Wpuścił Balde na lewą stronę i kazał mu schodzić do środka, kiedy na LO był już Cancelo, do tego był lewonożny Inigo, który zabezpieczał lewą stronę. I co ciekawe, chciał skopiować pomysł, który często Pep Guardiola w Manchesterze City stosuje z bocznym obrońcą schodzącym do środka, zresztą już nie tylko Pep. Natomiast kazał to robić Balde, grającym na lewej stronie, nigdy nie grającym w taki sposób. Natomiast Cancelo, który grał u Pepa w taki sposób bardzo często, a później w Bayernie Nagelsmanna, Został na lewej stronie. Jaki to miało sens? Nie mam pojęcia. Dublowali się tam ci zawodnicy, nie było tam ładu i składu. Było tak chaotyczne, tak niezrozumiałe, że ja do dzisiaj nie mam pojęcia, o co mogło chodzić Xaviemu. To była taka kombinatoryka, że naprawdę to się nie mieści w głowie. Gość po prostu się mota. I kolejny mecz. Mecz z Alaves. Jules Koundé został ustawiony na środku obrony. Ok, jest nominalnym środkowym obrońcą, natomiast na prawej stronie zagrał Ronald Araujo, ok. Ale problemem było to, że napastnikiem Alaves był Omoridion, który jest przepotężnym, przeszybkim facetem. Jest jeszcze surowy technicznie, ale zagrał na słabszego Koundé, na wolniejszego Koundé, na niższego Koundé. A Araujo, który mógłby tutaj z zawodnikiem Alaves spokojnie walczyć, bo ma podobne warunki, ma podobną szybkość, jest silny, lepszy w obronie, bardziej twardszy taki w grze, jeżeli chodzi ciało w ciało, to nie, to on grał na prawej i Xaviemu zajęło jakieś pół godziny, kiedy zawodnik Alaves kilka razy wszedł za linię obrony Barcelony, powinien strzelić hat-tricka, miał tylko jedną bramkę, żeby zamienić zawodników, którzy mogą grać na jednej i na drugiej pozycji miejscami, żeby uchronić Barcelonę przed kolejnymi bardzo groźnymi akcjami. Kolejną głupią decyzją personalną Xaviego był Marcos Alonso na środku obrony, który był w hierarchii przed Erikiem Garcią. Erikiem Garcią, który poszedł teraz oczywiście do Girony i na spokojnie daje radę w liderze Primera División, czy La Liga, no nieważne, w każdym razie Ligi Hiszpańskiej, tak? To samo Pablo Torre. Poszedł do Girony, Michel pokazuje, że chłopak potrafi grać piłkę, tylko musi mieć trenera, który ma pomysł, wprowadza go i egzekwuje tę taktykę. Ma pomysł również na zawodnika. Gra w zespole, który jest prowadzony w sposób jasny, klarowny i zawodnik wie, co ma robić na boisku, natomiast w Barcelonie tego po prostu nie ma. Do tego dodałbym jeszcze kolejne, do tych decyzji personalnych dodałbym słabe rotacje. No Lewandowski był przez x miesięcy w beznadziejnej, beznadziejnej formie i grał wszystko. Gündogan jest zajechany, teraz Roberto zagrał w klasyku zamiast Fermina Lopeza. No to są tak idiotyczne, naprawdę tak idiotyczne wręcz są te decyzje, że czasami człowiek się łapie za głowę. Gavi, Yamal, Pedri zajechani. Pedri to już nie wiem, którą ma kontuzję mięśniową, a to swoją drogą jest inny, jakby to jest temat na inną dyskusję o sztabie medycznym Barcelony i przygotowaniu fizycznym, bo strzelam, że słaba forma Lewandowskiego i to, że nagle przepycha go każdy obrońca, to nie musi być związane z tym, że on się starzeje, tylko z tym, że nie trenuje już ze specjalistami, którzy są w Bayernie, tylko ze specjalistami, którzy są w Barcelonie. No i teraz jeszcze bym wspomniał o tym, że był mecz Pucharu Króla. No i zagrał tylko jeden piłkarz z rezerw, który grał nie na swojej pozycji. Brawo Xavi, to jest taki mecz z trzecioligowcem, żeby mieć Pierwszy skład zajechany. I tak ledwo wygraliście swoją drogą, także szkoda strzępić. Trzecim grzechem głównym Xaviego według mnie jest brak stabilizacji formy, o której już wcześniej wspominałem, ale to, jak Barcelona faluje, to jest nieprawdopodobne. Początek był, kiedy Xavi przychodził, wszystko zganialiśmy na Koemana i było tak, że było widać impuls, jak Xavi przyszedł i był pik tej pierwszej fazy Xaviego, kiedy był mecz z Atletico 4-2, fenomenalnie się oglądało ten mecz. W końcu cieszyłem się, że Barcelona gra tak, jakbym chciał, żeby grała. Następnie kilka meczów z czterema tymi strzelonymi bramkami i pamiętamy, że tak było, o, Barcelona na czwórkę, na czwórki, to było super. Ten okres był bardzo dobry. Były 4 bramki z Walencją, Napoli, Atletikiem, Osasuną i wreszcie to 4-0 z Realem. Był pik Xaviego. Natomiast po tym meczu z Realem wszystko się posypało jak domek z kart. A apogeum tego posypania się był mecz oczywiście z Eintrachtem Frankfurt i to, jak wtedy podopieczni Glasnera rozwalili Barcelonę, zabiegali ją, stłamsili, ale wtedy było mówione, dobra, jest wina tego, że Koeman przygotowywał zespół. Następnie początek sezonu 2022-2023, Xavi prowadzi zespół od początku sezonu i znowu dobry początek, pressing, efektowne mecze, wygrane, Lewy się fantastycznie wprowadził, z Sociedad, z Sevillą, Pilznem. No słabe wyniki w Europie, jak zwykle, ale w lidze było zwycięstwo, jakby było zwycięstwo za zwycięstwem, ale z czasem Barcelona coraz to wytracała rozpęd, coraz to wytracała rozpęd. Dociągnęła do Supercopa España, a później już zaczęliśmy to słynne unoserismo. Wszystko było przepychane jak najmniejszym nakładem sił. Po drodze jeszcze był wpierdol 4-0 od Realu Madryt. Zresztą nic nowego, teraz było 4-1. Zatem wtedy mówiono, że no, ale ważne jest mistrzostwo. No dobra, wygrała Barca mistrzostwo. Mówimy, dobra, następny sezon, już lecimy. Xavi dostaje to, czego chce, tych wszystkich zawodników. No i na początku tego sezonu było widać, że Barcelona strzela bramki, ale obrona już nie była tak pewna. Szalony mecz z Villarrealem, wygrany 5-0 z Betisem, 5-0 z Antwerpią i od tamtej pory równa pochyła w dół. I od tamtego meczu do meczu z Osasuną, czyli teraz to był mecz z Antwerpią, był 19 września bodaj 2023 roku. To był mecz pierwszej kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów. Do meczu z Osasuną, który był już w styczniu nowego roku, Barcelona w tym okresie nie wygrała meczu więcej niż jedną bramką. Barcelona, która jest trenowana przez legendę swojego klubu, która jak nikt inny miała rozumieć styl barceloński, to słynne DNA Barcelony.
No ale jest jak jest. Musimy tutaj też, jeżeli chodzi o brak stabilizacji formy, spojrzeć na to indywidualnie po raz kolejny, bo kolektyw gra słabo, ale też zawodnicy są w bardzo słabej formie. Obecnie w Barcelonie nie ma żadnego zawodnika, który jest w optymalnej formie i daje to, co powinien dawać. Najłatwiej, no popatrzymy sobie, Lewandowski, dobry początek, spadek. Felix to samo, Gündogan to samo, Araujo jest w najgorszej formie, odkąd gra w Barcelonie. Balde, fenomenalny pierwszy sezon, zjazd. Koundé to samo, Christensen to samo, Oriol niezły początek, spadek, Adama to samo, Dani Alves to samo i możemy tak wymieniać. Mnóstwo zawodników, jak nie wszyscy, w Barcelonie za Xaviego zaczynali nieźle, na takim entuzjazmie, a później co? Później popadali w tę przeciętność, marazm i tak dalej, i tak dalej. To nie może być przypadek, ktoś ich na co dzień trenuje. Nie jest wyłącznie pewnie wina Xaviego, tylko całego sztabu, natomiast on jako trener cały ten sztab firmuje swoją głową i swoją twarzą. Czwarty grzech główny Xaviego, oczywiście fatalne wyniki w Europie. Dwa razy odpadnięcie z fazy grupowej Ligi Mistrzów. To jest nie do pomyślenia. Tak, raz na spółę z Koemanem, ale drugi raz to już wszystko poszło na konto Xaviego. Trudna grupa, okej, dobra, ale to jest Barcelona. Tutaj nie ma taryfy ulgowej. Ten klub ma najwyższe wymagania na świecie, obok Realu i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą strasznie podupadły wśród kibiców, szczególnie polskich, te oczekiwania wobec Barcelony. O, dobra, nie jest tak źle, bo wygraliśmy 1-0 ledwo. Nie, kiedyś Barcelona miała miażdżyć każdego, z Realem musiała cisnąć jak równy z równy, równy z równym co najmniej, a najlepiej ich zniszczyć. A nie, my dostajemy 4-2 od Girony, dostajemy 4-1 od Realu, jest takie, no nie, ale chociaż były przebłyski, no. Dobra, ale to takie ulało mi się po skryptum, przepraszam. Wracamy do materiału. Jeżeli sobie dalej spojrzymy na wyniki Xaviego, oczywiście tak jest. Wpierdziel od Eintrachtu, przegrana z United. Niby awans jest z grupy, trzeba popatrzeć na to, ale tak. Jest przegrana z Szachtarem, który jest w takiej sytuacji, jakiej jest, wiadomo dlaczego. Przegrana z Antwerpią i pierwsze historyczne zwycięstwo Belgów. Tak naprawdę był jeden dobry mecz, bo mecze z Porto były przepchnięte, a mecz z Szachtarem u siebie też wygrany tylko 2-1 i tam naprawdę pod koniec było ciepło. Jeżeli spojrzymy sobie na cały bilans Xaviego w Europie, jako trenera Barcelony, to mamy 7 zwycięstw, 6 remisów i aż 8 porażek. To jest przefatalny bilans. To nie godzi się trenerowi Barcelony, to nie godzi się trenerowi, to nie godzi się Barcelonie jako klubowi, żeby w Europie, w której jest największa kasa, Barcelona ma fatalne warunki finansowe obecnie, przegrywać takie mecze. No teraz te dwa przegrane mecze to jest kilka milionów w plecy. To jest niesamowite, jak bardzo marnotrawiony jest potencjał. No właśnie, marnotrawstwo potencjału to jest piąty grzech oczywiście Xaviego Hernandeza w Barcelonie.
Jeżeli spojrzymy sobie na to, jak Barcelona jest budowana od przyjścia Xaviego przez Joana Laporte, on staje na głowie, żeby spełnić jego każdą zachciankę. Przyszedł Ferran Torres, kiedy jeszcze nie było kasy tak naprawdę z City. Później chciał Rafinha, dostał Rafinha, chciał Lewandowskiego, dostał Lewandowskiego, chciał Gündogana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Analizujmy sobie skład Barcelony pozycja po pozycji. Także spójrzmy sobie tak. W bramce jeden z najlepszych bramkarzy na świecie w tamtym sezonie, prawdopodobnie najlepszy na świecie, wiadomo, ciężko to zmierzyć, ale Ter Stegen przefenomenalny, wrócił do formy, top. Na lewej obronie mamy bardzo obiecującego Balde, na środku mamy bardzo dobrego, no potencjał top przecież, tak? Mamy właśnie Araujo, mamy bardzo dobrego Koundé, który potencjał ma bardzo wysoko, w Sewilli dawał świetne mecze, a teraz znowu forma klapa, zresztą o każdym tak możemy powiedzieć. Jest bardziej niż solidny Inigo, zaskakująco solidny Christensen, który jest idealnym trzecim stoperem, czasami drugim, naprawdę, kiedy jest w formie. Na prawej obronie mamy jednego z najlepszych prawych obrońców na świecie w postaci João Cancelo. W pomocy mamy talentowanego Gaviego i Fermina Lopeza. Gavi kontuzja oczywiście, natomiast wcześniej Gavi był przez te dwa sezony Xaviego i był jedną z najważniejszych postaci i jego rozwój szedł bardzo harmonijnie, a też jakby wyniki nie były jakieś wybitne, umówmy się. W każdym razie, no mamy Fermina i Gaviego, który jest perełką, mamy Pedriego, mamy Frenkiego de Jonga i mamy Ilkaya Gündogana, który był jednym z najlepszych pomocników Ligi Mistrzów tamtego sezonu. Naprawdę, jakości jest tu mnóstwo. Dać tym ludziom kierownicę i wytyczne i oni naprawdę grają jak równy z równy, równy z równym z większością rywali na świecie. Jeśli spojrzymy na atak, to mamy tak. Mamy fenomenalnego jeszcze do niedawna Lewandowskiego, który był jednym z najlepszych pomocników na świecie, potencjalnie nadal nim jest. Nie wiadomo, czy to zależy od trenera, czy od samego Lewandowskiego. Bardzo, bardzo solidnego Ferrana Torresa. Mamy młodego, bardzo obiecującego zawodnika, od którego nie możemy wymagać, żeby był jakimś wiodącym zawodnikiem, Lamina Yamala. Mamy Rafinhę, który był jednym z najlepszych skrzydłowych Premier League rzekomo, chociaż ja tego zawodnika nie lubię. No i teraz przyszedł Vitor Roque, który jest jednym z najbardziej utalentowanych napastników młodego pokolenia. Czego Xavi chce więcej? Xavi teraz po El Clasico nagle, po porażce w El Clasico wyciekły jakieś kolejne informacje, że Xavi chce kolejnego pomocnika. Kogo on tam jeszcze chce? Laporta dał mu najlepszy możliwy skład w fatalnej sytuacji finansowej, do tego ma fenomenalnych juniorów, a on cały czas mówi, że nie, potrzebujemy czasu, potrzebujemy tutaj. No kurwa mać, ile można? Przecież to jest nieprawdopodobne, ile on potencjału marnuje. Z tym składem on powinien walczyć z Realem jak równy z równym Chyba za dużo to powtarzam. Powinien walczyć z Realem o mistrzostwo, a nie tracić do niego 9 punktów, czy tam 7. No to jest kpina i dostawać 4-1 od niego. W Lidze Mistrzów to w cuglach. My powinniśmy być jako Barcelona jednym z faworytów do półfinału, do walki o trofeum. Nie? To trzeba dużo czasu. Michel jakoś w Gironie nie potrzebował tyle czasu, żeby oskubać Xaviego 4-2 na stadionie Barcelony, przypominam. No to jest kpina, co on czasami mówi. No, ale dziwne wypowiedzi to też jest jeden z grzechów głównych Xaviego. No to właśnie o tym, że potrzeba czasu. Ogólnie jego konferencja, jego mowa ciała jest już taka... Nie wiem, naprawdę. Xavi słynął z debilnych wypowiedzi jako piłkarz, jako trener się to nie zmieniło. No to kilka wypowiedzi takich sobie tutaj zacytowałem. Po meczu z Las Palmas wybitna wypowiedź. Naszym planem było to, żeby grać długie, przeszywające piłki za wysoką linię obrony zawodników Piementy. Ok. A Lewandowski zszedł w 70 minucie wtedy, bo nie pasował mi do planu. Planu, który sam Xavi na mecz wymyślił. No, nie róbmy kurtyzany z logiki, naprawdę. Ech, ogólnie słowo wytrych Xaviego, określenie wytrych to jest zasługiwaliśmy na więcej. Oni zawsze zasługiwali na więcej. Przykład tutaj mamy po remisie z Granadą, 9 października 2023. W pełni kontrolowaliśmy spotkanie i zasługiwaliśmy na więcej. Myślę, że dziś widzieliśmy dobrą Barcę. Trener Barcelony po remisie z Granadą jest zadowolony z tego. Super, naprawdę, to jest ten mental, który trzeba mieć w tym klubie. To jest to. Xavi, kolejna wypowiedź, 28 października 2023 roku, po przegranym El Clasico. Xavi, uważam, że wykonaliśmy krok naprzód, jeśli chodzi o grę. Przegrał w El Clasico i on jest zadowolony. Ja wiem, że to jest gadka do mediów, ale to chociażby się nie kompromitował. Naprawdę. Kolejna wypowiedź, 23 lutego, to początek tego roku, tam poprzedniego roku. Xavi, bez wymówek, ale gdyby byli dziś z nami Pedri i Gavi, mogłoby być inaczej. No naprawdę, nie bez wymówek, ale jakby było dwóch piłkarzy, no to byłoby lepiej. No super, ale wcale nie miałeś takiego złego składu. No niesamowite są te bonmoty, które on pieprzy. Och, ciężko się tego słucha, ciężko się na niego patrzy, jest człowiekiem bez jakiejkolwiek nadziei, tak się wydaje. No i siódmy grzech główny Xaviego, ostatni, brak stylu. Wiem, że styl nie jest najważniejszy, natomiast Barcelona jest specyficznym klubem, który jest zbudowany na podstawach cruyffizmu, jak już mówiłem, futbolu totalnego, później Guardiola, tak? Piękny, widowiskowy futbol z szybką wymianą piłki. Zresztą Xavi podobną filozofię wyznaje, wielokrotnie o tym mówił, między innymi w tym programie, który cytowałem na początku. No ale To jest dramat. On w tym programie, w tym The Coach's Voice, mówił, że on bardzo chce, żeby moi zawodnicy cieszyli się posiadając piłkę. No jestem ciekawy, czy teraz zawodnicy tak bardzo się cieszą z pomysłu Xaviego na futbol. Oczy bolą. Ja tu mam wrażenie, że oglądam kontynuację Barcy Koemana, a to miała być zmiana. Koeman był wyklinany przez wszystkich, a Xavi teraz ma pełne zaufanie zarządu. Wiadomo, że tam są różne machloje polityczno-kasowe, ale o tym nie rozmawiamy. Faktem jest, że Xavi cały czas jest trenerem Barcelony. I najśmieszniejsze jest to, że cały czas są jakieś wymówki. Na początku było, o, bo to Xavi nie przygotowywał Barcelony w pretemporadzie, tylko Koeman. Jak Xavi sam przygotuje, to będzie pokazane. No okej, Xavi sam przygotował, było, o dobra, ale teraz najważniejsze jest mistrzostwo. A później było, o, jeszcze nie mamy składu. A teraz co? Dostał wszystko, co chciał. Dostał każdego zawodnika, jakiego chciał. Prowadzi już trzeci sezon z rzędu, czyli 2,5 sezonu praktycznie. I on dalej uważa, że no, Barcelona jest w trakcie budowy, my potrzebujemy czasu. I to po meczu z Gironą, która cię rozjechała w pięknym stylu, gorszymi zawodnikami, 4-2 u ciebie, 2-4 w zasadzie. No, brak słów. Jest brak słów. Naprawdę nie da się tego słuchać, nie da się tego oglądać. No to jest obraz nędzy i rozpaczy. No a podsumowując ten mój jakże dynamiczny wywód, po prostu musiałem <laughs> trochę wylać żale na tego Xaviego. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo z jednej strony szanuję go jako zawodnika, ale z drugiej strony no nie można mieć jakichś sentymentów. Xavi drugim Guardiolą nie będzie. Jest według mnie drugim Gerrardem, drugim Pirlo, drugim Lampardem i to jest raczej jego kariera trenerska niż to, że odniesie sukces w Barcelonie. Ja naprawdę straciłem już wszelkie nadzieje, Xavi powinien odejść, bo i on już nie ma siły, i zespół nie ma siły. Natomiast prawdopodobnie zostanie do końca sezonu. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby Barcelona zmieniła trenera. Mówi się, że przegrana w dwumeczu z Napoli bardzo przybliży Xaviego do straty pracy. No, nie stracił pracy po przegranym trofeum i kompromitującej porażce z Realem. Zatem jest małe prawdopodobieństwo, że coś zmusi Laportę do pozbycia się Xaviego. Niestety, i mówię to z bólem serca, bo naprawdę szanuję Xaviego jako piłkarza, natomiast trenerem to on wybitnym nie będzie. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, to zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania, zapraszam również do obejrzenia materiału o PSV, tam zgoła odmienny humor mój, jak już wspominałem na początku. Niedługo wlecą na kanał wywiady z ciekawymi gośćmi i kolejne materiały, zatem zapraszam jeszcze raz do subskrybowania, jeżeli jesteście ciekawi, a my słyszymy się następnym razem i do następnego, na razie.